Dzień dobry, witam was w następnym odcinku z Fall Guys. Y, dzisiaj jest oczywiście piątek. Też nagrywam w piątek, tylko tydzień wcześniej. Y, tak, będę to wam przypominał do znudzenia, bo czasem znajdzie się taki dzban. Y, a kiedy y, ty to, ty to nagrywasz y, tego samego dnia, czy jak, czy co? Nie wiem, czy kiedykolwiek był taki dzban, ale... Ale wolę uprzedzać w każdym bądź razie, nie? Takie pytania czy coś. A dzisiaj szybko się urobi, uwinęliśmy ze wstępem w minutę. Nice. I szczerze, nie mam pojęcia, czy w następnym tygodniu nagrywać, na następny tydzień. Bo to widzicie w piątek, więc w ten sam dzień będę nagrywał odcinki na następny tydzień. W sensie, jak wy to widzicie w piątek, to też w ten sam piątek będę nagrywał następny tydzień, nie? I piszcie, yy, czy chcecie dalej Fall Guys. Jeśli chcecie, to nagram. Ale to też jeszcze zależy yy, po dzisiejszym odcinku. No też zależy po dzisiejszym odcinku, czy będzie wywalać, czy nie. Ale i będziecie napisać, czy chcecie dalej Fall Guys, czy jakąś inną grę. Ale nie no, jeśli będzie... Nie, nie no, inaczej, nie, pfu. Jeśli nie będzie wywalać, to inaczej. Jeśli nie będzie wywalać, w sumie nie mam pojęcia. Będę nagrywał. No, Fall Guys, nie wywalasz tak bardzo. Będę nagrywał Fall Guys. Mówiłem trzy tygodnie, to trzy tygodnie. Ale jestem farciarzem, ha ha ha. Chcielibyście tak, ale nie umiecie, bo jesteście słabi. Ha ha ha, jestem lepszy, ha ha ha. Odkryłem nowe drzwi, ha ha ha. Co z tego, że pierwsza osoba odkryła pewnie takich z, w sumie z dziesięć. Że niektóre osoby dziesięć chyba nawet... Nieważne, okej. <clears throat> Okay. Jest późno. Jak ja tu nagrywam ten odcinek, już jest dwudziesta pierwsza siedemnaście. Dokładnie. Mój mózg nie funkcjonuje. Mój mózg się wyłącza gdzieś tam osiemnasta, dziewiętnasta. Nie mam pojęcia. W sensie, że mój mózg wtedy już jest out. W sensie nie myślę wtedy. Albo myślę, ale mi to sprawia trudności.
Rozciągam se ręce, bo trochę mnie bolą, byłem ciągle w takiej pozycji. Co grałem i się rozciągam. O, od razu lepiej. O, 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 o. Picuś, grancuś. Roll out, roll out, roll out, roll, roll out. Nie. Roll out. Nie no, przed tą chrypką jakby mówił tak, roll out, to by wyszło. Ale no, chrypka do czegoś zobowiązuje, niestety. Wolałbym nie, ale, ale świat bywa okrutny. I ma to gdzieś. Hopsasa! Jak se przeskakuję, to ja zawsze teraz walę w słupa. Żeby nie przelecieć za daleko. E, e, e. Się skupiam, dlatego nie mówię. Dobra, ale żeby... O kurde, tam nie ma nic. Żeby... O, spadł na moich oczach, ha, ha, ha. Żeby odcinki nie były nudne, żebym coś gadał, to będę gadał. Żeby nie było cicho z mojej strony i zakwalifikowany. Oczywiście. O, albo żebym ciągle coś gadał, to będę gadał wolno, żeby ciągle coś było z mojej strony gadane, przez co będą moje wypowiedzi się przedłużać, przez co... Slime climb, dobra, nie chce mi się tak. To jest bardzo ciężkie, iż gdyż to nie jest normalny wyścig, że na zakwalifikowaną osobę. To jest, że slime z dołu się podnosi i po prostu to jest takie... To jest zakwalifikowane zero na dwadzieścia trzy, to jest dwadzieścia trzy, po prostu teraz jest nas dwadzieścia trzy, nie? Ale to jest trudna gierka. Więc to, o to jest jako tylko jeszcze łatwe, nie? Ale to też jest łatwe, ale o to jest mega trudne. Przeszłem. E, trudne. Ojć. Jest też, w sensie nie tyle co trudne, co ludzie czasem potrafią być, być chamscy i blokować drogę. O tutaj.
Ej, przejdę. To. Raczej. Bo to już łatwo. O, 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 o! Ale było blisko. Nie! Łatwo! Właśnie widzę, jak łatwo. Nie, to jest łatwo. Mhm. Jeszcze najgorsze by było, gdybym teraz przegrał. Łatwo, oczywiście, że łatwo. Czemu miałoby być trudno? Dobra. O! Ale speeda dostało! Po prostu miałem chyba laga, nie? Czego takiego speeda dostało? Dobra, easy. Ale łatwo, dobra. Na razie odcinek się nazywa się łatwo. No tutaj się przytulają. Szczęśliwie. Ale tutaj bardziej im chodzi, bo mo można też odpychać innych, nie? I po prostu tak odpychają. To jest też chamskie trochę. Wiecie, o, to ja mogę tak odepchnąć i po prostu gościu zdechnie. I teraz będę się tak przychomarzać do samego końca. A, może jednak nie do tak samiuśkiego, ale jednak. No. Excuse me, co kurcze? Przepraszam bardzo, czy miałem chociaż jednego mini, mini, mini laga? Choć mini, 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 mini. <clears throat> Ale najgorsze by było, gdyby mnie w finale, w, dosłownie w wygranej gierce wydupcyło. Dobra, to jest depresja do końca życia. Nie, nie depresja, tylko ten. Eee, eee, nie, czekaj. Ja zapomniałem, jak się to nazywa, w sensie, że do końca życia już będzie to prześladować czy coś. Trauma, o, trauma do końca życia. Ja nie wiem właśnie, czy to Fall Guys nagrywać. No bo to jest fajna gra mimo wszystko. Tylko troszkę wydupca, jak nagrywam. Hmm. Dobra, nie mam, nie mam zielonego pojęcia. Napiszcie, czy chcecie, jak chcecie, to nagram, jeśli nie, to nie. Jeśli nie, to ja wiem już, co będę nagrywał. Jeśli chcecie, to nagram. To już wasza wola. Wy decydujecie.
To czasem wdupca, czasem nie. Ale to też nagrywam dla was, nie? Więc to was musi ten cieszyć. O! Dali mi boosta, hehe. W sensie szłem wolno i ktoś mi we mnie wbił i się przyspieszyłem. Ole! Się wybiły. Się wbiły tam. Nie no, tam to to było. No coś nie wyszło. Za pierwsze. Gościu Mars! Gościu sklonował mego skina. Nie. Nie no, gościu, musisz dednąć kiedyś. O, patrz ta jaka kopia. Patrz ta, patrz ta. To jest kopia mego skina. Ja nie pozwalam, by ktoś mnie kopiował. Musisz out, panie. Musisz out. Ja chcę, żebyś przegrał. Przepraszam, że jestem niemiły, ale, ale tak być nie może. No po prostu tak być nie może. Inaczej, tak być nie będzie, o. Ale w sumie, czy będzie, to raczej nie ode mnie zależy, bardziej od gry. Być nie może. No, to bardziej do sytuacji. Życzę ci, byś w tej gierce wykitował przede mną. O nie, autuję. Autuję zaraz. Autuję zaraz. Jeszcze mnie nie wywaliło. Ej, lol. Ej, lol. Dobra, przeszłem. czterdzieści trzy remain i nagle abracadabra trzydzieści jeden remain. No, czarna magia, nie? Pa, odwrócone L. Czyli U też można powiedzieć takie. U pośle... N. Nie, to jest N jak Natalka. No.
O, to było. Było, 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 było. Więc na to znacie taktykę. Czy było coś, coś, jest jeszcze coś, co nie było? No ba, jest dużo takich rzeczy. Dużo nie było na przykład drużynówki na jajka, ale no to może to trochę i lepiej. Nie było dwóch finałów. Więc w ogóle finał był tylko jeden, więc tutaj nie ma co. O nie! Jest tylko siedemnaście zakwalifikowanych, ale patrzcie, jak jestem głęboko w dupie. Kitujcie troszkę. W sensie, pozdychajcie troszkę. Ej, znokautować ich. Za dużo! Dobra. Bo się... Mówiłem, że dużo, bo się bałem, że ja nie będę mógł przejść przez to, że ten... Ale jednak się udało. Czekaj, moja kopia dalej żyje. Jest! Jestem lepszy od mojej kopii. Może mam własną kopię, będzie clickbait. A on mnie kopiuje. Coś takiego. Byłoby dobre. On mnie kopiuje, mam własną kopię. Tip-toe, tip-toe, tipi, tipi, toe. No, to też znamy taktykę oczywiście. Ale wygrałem z własną kopią, to jest dobre. Dobra, wy się tam bijcie na przodzie, bo ja nie mam zamiaru. O, no patrz tak, jak się przytulają słodziaki. Dobra. Ej, byłem chyba ostatnim, który się zategował. Ej, dobra, to był fart. Byłem ostatnim, który się zaliczył. Dobra, to był akurat fart. Ile? dziesięć. Już może być finał. Dobra, drugi raz w finale. Dudu. Oby to był ten mój finał, który umiem grać. Proszę, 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 proszę. Oby to był ten mój finał. Ha, jeszcze nie ma finału. O nie! Czyli <clears throat> pięć osób tylko zostanie. pięćdziesiąt procent szans, że, ki, że kitnę. W sensie, że zdechnę. Czyli zdechnę. Dobra, to jest, to już jest potwierdzone.
Żółta drużyna, przepraszam, ale jestem w waszej drużynie, a to się źle skończy. Czyli przegramy. A już jest przesądzone. A już jest przesądzone. Pa, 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 pa. Być nie mo... Obroniłem chociaż jedną piłkę, dobra. Trudno się mówi. O tamtej obroniłem chociaż jedną. Przeskoczyłem najgorzej. O, dobra, bramkarz, wierzę w ciebie. Dobra, nie, bo trzeba dopomóc. Dobra, ja, jest, ja byłem w podstawówce, w sumie dalej jestem w podstawówce na bramce, nie? Ja to umiem. W takie cacka. Fuck! Fuck! Dwie piłki! Być nie może! Obronili! Obronili! O! Być musi. No tylko tyle, że przegrywamy, więc być nie może w sumie. Ej! Zostaw mnie! Nie! Nie trafiłby! Fuck! To moja wina. Dobra, mówiłem, że przegramy. Mówiłem, że przegramy. A, już jest przesądzone. No, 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 no. Oczywiście, oczywiście. A już się cieszyłem, że będę w finale. No to już jest ostatnia gierka, to już ta godzina. Minuta bardziej. A ja się cieszyłem, że będę w finale, może wygram. A tu drużynówka się znalazła. <laughs> Ale gościa wy... Ale gościa wyknokało. Dobra, chociaż honorowego dajcie strzelić. Kurde! Honorowego dajcie strzelić. Dudki. Dajcie honorowego strzelić. Oni nas jadą do zera. Nie! Fuck, dziewięć do zera być nie może. Ale goście już powychodzili pod koniec. No nas jest trzech i pięciu. Goście się poddali. Kurde, sześć by było rund? O kurde, dużo. Ale równie dobrze to już mógł być finał, nie? Więc gra po prostu chciała mnie wydupić, bo wiedziała, że to wygram. No. Dobra. Więc dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, żeby napisać, czy chcecie dalej Fall Guys. To jest konieczne.
Y, No, oczywiście. Yy, więc... O! Dobra. Y, Napiszcie, czy chcecie y, Fall Guys, a jak i... Dobra. Dobra, ja nie mogę się, nie mogę pozbierać myśli. Napiszcie, czy chcecie Fall Guys. Mm. Dobra, to chyba wszystko. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego i cześć, cześć.